Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli e, wasz ulubiony może e, youtuber e, TozzoPL. Jak widzicie, naprawdę mi bardzo ładnie Minecraft. E, tak, do tamtego chciałem doskoczyć na funny moment. Ugh, prawie doskoczyłem. Oj, oj, oj. No cóż, e, ogólnie dzisiaj popatrzcie się na, co, na to, co ja mam. Rozumiecie to? Po prostu masakra jest jakaś. Oj, czekajcie, bo muszę mikrofon sobie zniżyć. Dobra, będzie mnie lepiej słychać. Więc tak, e, co my tu mamy? Na pewno węgiel cały musimy wykorzystać. Deseczki raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Mm, mamy pół staka desek. Nawet węgla nie mam. Coś mi się tu przypaliło? Nic. No to proszę bardzo, niech się jeszcze gotuje. Niech się gotują. Yy. Mamy węgiel. Yy, nawet. Nawet, o dziwo. O dziwo. <laughs> Wiadomo. Yy, dzisiaj oczywiście gramy, <laughs> oczywiście gramy w Minecraft. Mm. Mm. Dobra. Co tu mam? Jeszcze może ostatnie drewienko to. Kokobinsy, no właśnie. W następnym... Kurde, bo mnie coś... Czekajcie sekundkę. Muszę poprawić sobie myszkę. O, tak. Dobra. W następnym odcinku będziemy chyba... W... Dobra, nie, nie będę mówił, co będziemy robić w następnym odcinku. Bo po co? W następnym odcinku zajmiemy się tym, co tu mam, ale i tak trzeba będzie iść po drewno. <gasps> Przeżyłbym. <laughs> Nie, nie przeżyłbym. Wow, mi się podoba dach. Mój kolega jeden, który był dzisiaj w szkole, jeżeli oglądasz, to dzięki. Powiedział, że mu się nie za bardzo podobał ten dach, ale ja, no dobra, twoja sprawa, mi się podobał. Więc tak, e, widzicie, nie mam nic. Naprawdę, nie mam nic. Co ja tu mam? O, chyba źle... <clears throat> Źle szedłem. Dobra, szukamy cave'ów. W ogóle chyba znalazłem. Mhm. Tam, czarną dziurę. O, jest węgiel, po co mi? Nie no, przyda mi się, ale ja chcę do większych cave'ów iść. Na przykład takie jak...
Tu coś mamy? Tak, dużo mamy. Naprawdę mamy bardzo dużo. Nie, ja po prostu nie mam wyboru w ogóle. Jak można... No tutaj wszystko mogę zrobić. Oczywiście. Musimy jeden już zrobić drewniany. Oj, sorki. Yy, postawię pochodnie, żebyście nie mieli ciemno, bo YouTube to przyciemnia. Tak, wszystko. Całą winę ja zawsze na YouTube'a, nie wiem czemu zwalniam. Zwalniam, zwalam. Bez skojarzeń ci ludzie, którzy są troszeczkę, wiecie jacy, za bardzo wkręceni w tro. W tro. Tak, w tro. Aha, ogólnie już mam tu nieładnie. Tak, dobra, może być. Ja takim człowiekiem nie jestem. Zwalam oczywiście w innym znaczeniu. Dobra, nie ciągnijmy tego tematu. Koniec, koniec. Koniec z tym tematem. Widzicie, ja nawet kobla nie miałem. Co dopiero iść dopiero na wyprawę. Ludzie. <laughs> Zrobimy odcinek kopiemy w wung... nie wungiel. Który to już jest odcinek? To jest czwarty odcinek w Minecraft? Tak. No to subcio. Mam już coś dla was. A nie zdradzę. A nie zdradzę. Ogólnie próbuję się, od... próbuję się, próbuję oddychać, yy, jak to się mówi. Próbuję oddychać yy, nosem, bo jeżeli wiecie, takie, no to wiecie, no to troszeczkę powiem. Jeden już widz zgłosił, że już go to troszeczkę denerwuje. No dobrze, jeżeli cię denerwuje, to przepraszam, ja próbuję już lepiej. Yeah, that is somebody. Możemy iść. Czy jesteśmy... Wow. E, tak, nie. Nie gram na... Przyznaję się... Łatwy? Przyznaję się do łatwego. Ups. O, do kopalni. Nie mam czym bić nawet. Może sobie miecz zrobię. Może. Na... Szybko! Dobra. A, ząbek do mnie idzie chyba. Już się boję. Kurde. Chyba tu idzie.
Idzie! Idź! Niedobry! O fajnie, odkryłem jakiś cave'ik. Jak widzicie. O. Właśnie nie wiem, czemu ja tu mam sobie takie... O, ładnie ten dom stąd wygląda bardzo ładnie. Ten. Mój dom. O, mamy coś. A przed nami jeszcze horda zombiaków. Tak, jestem dość dobry w zabijaniu. Creeper. Okej. Tu gdzieś chyba pająk chodzi. Mogę słyszę? Dobra, to jest creepa. To jest pająk. Gin pająku. Yy, mamy już lawę. Nie powiem, nie powiem. Yy, to już mnie to wkurza. I to powinno być tu. Nasionko tu. To się idzie? Myślałem, że idzie, bo ta lawa takie odgłosy wydaje. Przyznaję się, gram na łatwym. A ja, what? Łatwy? Yes. Dzisiaj y, będzie chyba... Słyszę szkieleta. Jezus Maria, owce. Tyle, tyle tego węgla tu jest, a ja szukam żelaza chociaż. Proszę. Ja ładnie proszę. trzydzieści, czterdzieści F P S-ów. Bardzo ładnie mi te F P S-ki. Creeper. Okej. Możesz wiesz, gdzie wybuchnąć? Tu. Buchaj. Buchaj, głupi zielony ogórku. Dobra, u mnie creeper to jest zielony ogórek. Co? Nie dał siary? Ale nie fajny creeper. Już go nie lubię. No ktoś mi tu... Żelazo. Ktoś mi tu chodzi. Dobra, słuchajcie. E, ja już pękam. Okej. Chyba tu do mnie nikt nie wejdzie. I ja tu sobie pokopię tak spokojnie. O, żelazo.
Oj, koniec. No, dużo mam, spokojnie. Ludziska, nie martwcie się. W ogóle na spontanie idę. Ło, dziursko. Ale to już poważne dziursko. Muszę... Nie deskami. Nie wolno. Deskami. Yy. To co, wychodzę. Widzę cię. Ciu. Oj, no! Zabija mnie! A, nie, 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 nie. Idzie, idzie. Nie, sorry. Ludzie, widzicie, nie jestem w ogóle przygotowany. Przyznaję się, przyznaję się, tak, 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 widzicie. Przyznaję się. Jest to udowodnione na waszych oczach. Wiem, że wy lubicie jakiś, jakiś ten, ale ja ogólnie w następnym odcinku... Kurde, mówię, już mówię, nie. Kurde, zdradzam mój, po mój pomysł, a naprawdę jest bardzo fajny. I to jest też z wami coś skro... Nie, z wami nie. <laughs> Nie, nie, z wami nic nie zrobię. Jesteście moimi nie, niedowiarnymi owieczkami. Owieczki. Nie, jesteście moi ludzieski. Jezus, ej, duże to jest. Tu będą... O, nie, tylko żebym tego nie mówił. Cicho. Cicho. Na razie jest taka wyprawa po żelazo, po złoto, spokojnie, na spontanie. Ciągle używam słowa spontan. Mój kolega, jeżeli oglądniesz ten film, nie będę mówił twojego imienia, bo tak się nie mówi. E, napisz mi, napisz pod tym odcinkiem, czy ja mam taki głos, jak nagrywam. Jak dla mnie nie, bo to jest taki ogólnie przerobiony trochę ten głos. Jeżeli też twoim zdaniem, napisz moim widzom, że naprawdę ja nie mam takiego dziwnego głosu jeszcze. Tylko mój program do nagrywania yy, troszeczkę zmienia i ogólnie nie jestem stary. Możesz mi to przyznać, ale nie pisz, ile mam lat, please. <laughs> Please, nie pisz. Nie pisz, bo jak napiszesz, to będzie to, co dzisiaj na W F-ie. O tak. To, co dzisiaj na W F-ie. A, a chyba nie chcesz tego samego, co?
Tak, dobra. Pogadało się, a teraz przechodzimy do serii. Do naszej wspólnej ulubionej serii chyba. Bo jak widzę, to w Sk- Skyrima nikt nie lubi naprawdę. Bo jak widzicie, ścina się. A, ścina się, Minecraft się tak nie ścina, Minecraft fajniejszy. No dobrze, dobrze, no to gram w Minecraft. Wow, epic dziura. <laughs> Czy ja tam byłem? Maria. To jest jakiś... Nie ogarniam, dobra. Zbieram każde żelazo. Węgla już może nie, ale... Nie no, węgla mam mało. Aha, tu przecież był ten, ten szkieletor, po którym wyłączyłem sobie na yy, łatwy. Pokojowy. Nie wiem czemu. Aha, spadłem. O, fajnie. Ja spadam. No, spa- no kurde, spadłem. No, żelazo. Dziękuję za powitanie. Ja mogę w każdej chwili zmienić, yy, bo już nadałem tytuł następnemu odcinkowi. Nie pytajcie, ludzie, nie pytajcie. <clears throat> Nie pytajcie. Lawa! Już nie. Wow, abym spadł. Dzisiaj niestety mój kolega, ten, który właśnie mnie ogląda, nie odebrał ode mnie rozmowy na Sky- Skype'ie. Napiszcie, co o nim myślicie. Napiszcie. W ogóle, kurde, ja nie wiem czemu. Mam osiem subów i nikt mnie nie ogląda. To już jest... Ja się oburzam po prostu. Nie, jak nie... Gold! Mamy golda! Ma... Idziemy na golda, mam golda w lolu, he. Idziemy na golda, bo lubię. Ej, jakie to jest duże. Jezus Maria. Ja, troszeczkę. Ja chcę... Z... Nie lubię takich dużych pomieszczeń, bo wszędzie się gubię. Nie wiem, gdzie byłem. Chyba tam, chyba stamtąd przyszedłem. Chyba. Taka ryba. Dobra. E, o, gold. Wiecie co? Który to jest poziom? Tak się spytam z ciekawości. <gasps> Minecraft! Wróć do men... What? Nacisnąłem F dwa. Chyba. Który to jest poziom? Dwuna... Chyba stąd pójdziemy, wiecie? I to będzie w następnym odcinku. Ale ludzie, ludzie. Ludzie, bo niewierni, bo nie wierni.
Hmm. Dawaj żelazo. Ile mam żelaza? Chcę dwadzieścia na cały set. A, dwadzieścia trzy. dwadzieścia pięć żelaza. No, spoczko. A, dobra, tu się osiedlimy. <laughs> Osiedlimy. Nie, takie zrobimy. I nie wiem, ile jest odcinka. Nigdy nie wiem. Tak naprawdę ja kończę wtedy, co... No już wiem, że już... Nie, już, już minął czas mojego nieszczęsnego nagrywania. No, nieszczęsnego. Nie, lubię nagrywać. Żeby, żeby nie coś, ale... Nie no, lubię ludzie. Daj mi to frajdę, jeszcze nie zarabiam i to jest spoczko. Nie, zarab... nie nagrywam tylko dla kasy. Dla fanu. pięć, sześć, siedem, okej, dwadzieścia dwa. dwadzieścia pięć. To będzie tak raz, dwa, trzy. osiemnaście, no. Kurde, mam syf. To powinno być tu, to powinno być tu. To tu. Yy, tu jest za dużo tego. Yy, tu, tu, tu. Yy, i tu. Bardzo ładnie. Mamy ciężki sprzęt. Ej, bo tu diaksy będą. Czekajcie, ja chcę tylko tak sprawdzić. Nie będą. Mhm. Tylko w... bardzo dużo... Jezus. Ej, ale tu... Bo ja teraz nie nagrywam na swoim stoliczku. Moim biurku. Ogólnie strasznie się męczę, jak nagrywam te filmy, bo strasznie mnie, mnie gardło potem boli. Ale to nie znaczy, że już kończę. Nie, to, to po prostu mi daje frajdę, bo wiem, że jestem tym człowiekiem na YouTubie, który ma, no nie dużo, ale dziewięć subów mam, tak? No to, ludzie. Wiem, że jestem tym człowiekiem na tym YouTubie. Fajnie, tam gdzie Rezi. Może coś nagram. I tu nagle takie dziesięć tysięcy. <gasps> dziesięć, trzydzieści. Ho, ho. O, już mamy stag. E, to musi być tu. Dobra. I one shot every day crazy. Nie pytajcie, jaka to piosenka, bo wam nie powiem. Trzy. Je. Aha. A ja jej. Jej. Jej ti. Jej ti. Zrobię sobie szpadenki żelazne. Szpadenki. Bardzo ładnie. I tym.
Mm. Tada, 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 tada. Idę zbierać kolejne, e, kolejne żelazo. Ej, jak ja fajnie wyglądam. Ale fajnie. Zbierać kolejne złoto, nie żela. Ale się wydarłem troszeczkę. Cichutko, cichutko. Wlazł ko- A, stąd przyszedłem i tu widziałem swoje złoto. Bo to właśnie, po nie właśnie przyszedłem. Ludzie, chcę coś. Chcę coś. O, tu mamy żelazo. Tu mamy złoto. Może być, tam mamy kolejne złoto. I redstone! I jeżeli tam wrócę, wykopię tylko to, tam wrócę i skończymy odcinek. Wiem, krótszy. Tylko to wykopię jeszcze. To, to, to i to. A następna wyprawa będzie się nazywać. Nie powiem jak. Nie powiem. Nie, po prostu nie chcę zdradzać mojego sekretu. Jakiego sekretu? Co ja gadam? E, a, bo tu było żelazo i ja chciałem je wykopać. I właśnie to w tym momencie zrobię. I wrzucę do piecyka. Zrobię tam skrzynkę. I tam wrócimy. Ją. Au. Tylek mnie boli. Tylek, tak, mam takiego kolega. Kolega. Mam takiego kolegę, który ma na imię Tylek. Na nazwisko Tylek. Tylek, moja... Dobra. Ujawnię wam mój sekret. Moja siostra też ma. <gasps> Dobra. Dobra, yy, zrobię jeszcze tylko tu skrzynkę. Ją, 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 ją. Ty, tralalala. I zostawię tu niepotrzebne mi rzeczy. Zostawię też to i weźmiemy tak. Mamy kajlowki, tu kajlofa. Tu to drewna osiem, dwanaście. Jeszcze pochodnie oczywiście. Parę naszego ukochanego wungla. Wungielka. Aha, nie mam co wrzucić. No dobra, spoczko. Adam Sztaba. Sztaba. Jak mnie to, jak ja to lubię to nazwisko. Adam Sztaba. Siu, ju, ju, ju. Bardzo ładnie.
I weźmiemy sobie, zrobimy helmik, helmet. Ją, ją. I jeszcze dwa żelaza. I już. Mamy, ca-, mamy cały set żelaz. Więc ja wam, ja się z wami pożegnam. Ja wam. I... O! Czekajcie. Okej. Okay. F trzy. F dwa jeszcze screena. F pięć. F pięć. I tak ładnie muszę wyglądać. To nie jest żelazny. O, żelazny. Więc mam nadzieję, że odcinek wyprawa po wszystko. Tak nazwę odcinek. Wam się pod-, wam się spodobał? Mi się bardzo podobało. Dziękuję. Do następnego odcinka. Czołem ludziska i zapraszam do następnego, w którym no, no coś będzie. No to oj, F trzy wyłączę. O. No to trzymajcie się. Cześć. Cześć.